Gdzie i jak szukać mieszkania, czyli kompletny przewodnik dla kupujących, część pierwsza. Rozpoczynamy cykl filmów od A do Z, a w zasadzie wypadałoby rzec od M do Z. Na pierwszy ogień idzie pytanie znienawidzone przez niecierpliwych pośredników, przyprawiające o ciarki na plecach wszystkich tych, co to rozumy pozjadali, czyli jak w ogóle podejść do zakupu mieszkania? Oczywiście temat dosyć mocno rozbudowany, to też rozbijemy go na kilka odcinków. W tym oczywiście zajmiemy się ogółami. Startujemy! Odcinek jak zwykle napędzają nasze własne brandy, czyli Erevie, apka, dzięki której łatwo znajdziesz nieruchomość z wielu portali, L S Estate, uczciwe i rzetelne biuro pośrednictwa w Warszawie, Fundacja Uczciwe w Nieruchomościach. Pomagamy, lobbujemy za dobrymi zmianami, oddłużamy i oczywiście Honest Properties, czyli mieszkania pod klucz. Dobra, zacząć musimy od samego początku i dosyć prostych pytań, czyli jeden. Gdzie szukać mieszkań? Przede wszystkim w internecie. To dziś główny kanał sprzedaży. Wiele jest portali ogłoszeniowych i polecam nie pomijać tych małych, często bezpłatnych. No a dlaczego? Otóż tam często wystawiają je sprzedający, którym po prostu szkoda kasy na te bardziej rozpoznawalne portale. Więc można tam znaleźć perełeczki, może niekoniecznie pod kątem cenowym, ale zupełnie inne niż te na głównych portalach ogłoszeniowych. Poza tym możecie podpytać sąsiadów, znajomych, rodzinę. Często można kupić od kogoś znajomego i upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Oprócz tego warto rozesłać do pośredników bezpośrednio pytania o jakiś konkretny segment rynku. Może pokażę Wam przed wystawieniem do internetu jakieś wspaniałe mieszkanie, które będzie dla Was idealne. Dwa. Jakich mieszkań szukać? Nie na chwilę. I mówię to całkowicie serio. Dobrze się zastanówcie, czego chcecie, jakie macie plany, oczekiwania. Za dużo już widziałem osób, które to źle przemyślały i okazało się, że albo lokalizacja nie ta, albo metraż za mały. Pomyślcie, co będzie za rok, za półtora, za dwa. Nie mówię Wam wcale, żeby kupować nieruchomość raz na zawsze, czy choćby z myślą o pięciu latach, no bo w tym czasie mogą zdarzyć się rzeczy niemożliwe do przewidzenia. No ale dwuletni horyzont to już w miarę da się jednak zaplanować. Odpowiedzcie sobie przede wszystkim na pytania. A. Logistyka. Czy w tym miejscu będę miał dobry dojazd wszędzie tam, gdzie najczęściej jeżdżę? B. Czas i pieniądze. No bo czy zaoszczędzone pieniądze na tańszym mieszkaniu będę musiał wydać może na dłuższe i bardziej kosztowne dojazdy? Czas to przecież pieniądz i piętnaście minut dłuższy dojazd każdego dnia w jedną stronę do pracy, no to około dziesięć godzin miesięcznie w plecy. Więc dodając do tego dojazdy nie tylko do pracy, no to wyjdzie powiedzmy około stu sześćdziesięciu godzin, czyli tyle, ile spędzacie miesięcznie w pracy. Dołóżmy do tego koszta paliwa, taksówek czy czegokolwiek innego. C. Plany. Jaki sens kupować mieszkanie powiedzmy trzydzieści osiem metrów kwadratowych dwupokojowe, skoro chcecie starać się o dziecko w najbliższych miesiącach, żeby potem przeprowadzać się w ciąży lub z małym dzieckiem zaraz po tym, jak skończycie się urządzać? Jeśli sobie myślisz, a tam najwyżej sprzedam, Czy wiesz, co wiąże się z zakupem i sprzedażą? Jakie to są w ogóle koszty, obowiązki? No właśnie, punkt trzeci, koszty i obowiązki. No i teraz bez zbędnego przedłużania. Koszty. dwa procent P C C, tylko rynek wtórny, oczywiście druga i kolejna nieruchomość w życiu. Koszty notarialne, kilka tysięcy złotych. Dostosowanie mieszkania pod siebie, za które niekoniecznie pamiętajcie, że ktoś Wam odda kasę. Przeprowadzka. No i teraz koszty, które mogą się pojawić, ale niekoniecznie muszą, czyli pośrednik, koszty prowizji przy uruchomieniu kredytu, czy koszty inspekcji stanu technicznego nieruchomości. cztery. Jakie są typy własności? Czym się w ogóle różnią? Ha! O tym już nagrywałem, więc ten filmik pojawi Wam się na ekranie końcowym. Dobra, kończymy pierwszą część cyklu i niedługo pojawi się już kontynuacja. Powiemy w niej, jaki typ budownictwa wybrać, jakie będą niezbędne dokumenty do zakupu i nie tylko. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, co byście dodali do tego, co powiedziałem, albo czego Wam tu po prostu zabrakło. To oczywiście dodam to w kolejnych filmach. A jeżeli chcecie podziękować, to dajcie suba i wyślijcie do wszystkich, którym ta wiedza się przyda. Do następnego, cześć!